F L Studio to program, który daje ogromne możliwości. Tworzenie podkładów muzycznych, nagrywanie wokali, nagrywanie instrumentów i tworzenie pełnych aranżacji, aż do finalnego efektu końcowego, gdy piosenka jest gotowa do wypuszczenia na streamingi. Jednak dla osoby początkującej cały ten interfejs może wydawać się skomplikowany, dlatego tworzę ten film, tak żebyście zrozumieli podstawowe funkcje tego programu. Opiszę najważniejsze elementy i nawet stworzymy podstawowy bit. Więc serdecznie zapraszam do oglądania, myślę, że z tego filmu wyciągniecie dużo wiedzy. A teraz przejdźmy już do naszego programu. Jesteśmy już w F L Studio i na pewno czujecie się zagubieni, dlatego przeprowadzę Was od początku. Zacznijmy od górnego lewego rogu. Tutaj mamy następujące zakładki. File. Kiedy najedziemy na tą opcję, rozwiną nam się dodatkowe funkcje. Z tego miejsca możemy otwierać nasze projekty, tworzyć nowe, a także tutaj będziemy eksportować całość. Wszystko, co stworzymy w tym programie, eksportujemy, czyli łączymy w jeden plik dźwiękowy, na przykład M P trzy czy dowolny inny. Następna ważna zakładka to Options. Stąd możemy przejść do poszczególnych ustawień audio czy ustawień generalnych całego systemu. Reszta nie jest na razie tak ważna. Przejdźmy sobie dalej. To pokrętło odpowiada za głośność całego programu, więc radzę zostawić tak, jak było domyślnie. Pokrętło poniżej zmienia tonację całego projektu, też radzę zostawić domyślnie. Tutaj są bardzo ważne przyciski. Na początek przełącznik Pad i Song. To jest ważne, ale przejdziemy do tego później, gdy będziemy już mieli coś stworzone. Przycisk Play i Stop wiadomo, do czego służą. Możecie również klikać spację, żeby rozpocząć i zatrzymać. Ta czerwona kropka symbolizuje nagrywanie. Tutaj będziemy nagrywać wokal bądź instrumenty. Kiedy klikniemy prawym przyciskiem myszy, rozwinie nam się trochę więcej opcji. Jeżeli tutaj ponownie prawym przyciskiem myszy zaznaczymy audio, no to będziemy nagrywać audio, czyli wokal, instrumenty, które mamy podpięte do interfejsu bądź przez mikrofon. Za to, gdy zaznaczymy notes, będziemy nagrywać dźwięki z MIDI, czyli z naszej klawiatury tej bądź tej. Do tego też na spokojnie przejdziemy zaraz. Dalej mamy informację o tempie naszego projektu. Aktualnie domyślnie jest sto trzydzieści. Jest to sto trzydzieści B P M, czyli uderzeń na minutę. sto trzydzieści razy wybije to tempo. Klikając lewym przyciskiem myszy i przytrzymując, możemy zmieniać to tempo, a tutaj, gdy chwycimy bardziej z prawej strony, możemy być bardziej precyzyjni. Dalej są ikonki, które odpowiadają za konkretne funkcje. Pierwszą jest metronom. To bardzo proste do przedstawienia. Jeżeli nasze tempo to sto trzydzieści, włączę teraz metronom i odpalę play.
Słyszymy, jak metronom wybija nasze tempo. Następną ważną funkcją będzie odliczanie przed rozpoczęciem nagrywania. Jeżeli mamy to zaznaczone i zaczniemy nagrywać, najpierw mamy chwilę, żeby się włączyć w tempo i dopiero potem odpali się nagrywanie. Kolejną ważną funkcją jest ta, która zamienia waszą klawiaturę w klawiaturę pianina i klikając poszczególne guziki będziemy mogli grać różne dźwięki. Zaraz to nabierze więcej sensu. Przejdźmy sobie dalej. Teraz się skupcie, bo te ikonki tutaj są najważniejsze. Odpowiadają za to, co widzimy. Wyświetlają okna odpowiednio pierwszy playlisty, czyli całego naszego płótna, gdzie będziemy tworzyć naszą aranżację. Tutaj właśnie powstaje cały nasz utwór. Kolejny jest Channel Rack. Tutaj gromadzą się wszystkie instrumenty i dźwięki użyte w naszym projekcie. Dodatkowo w Channel Racku będziemy tworzyć patterny, czyli elementy i bloki, z których później ułożymy całą aranżację. Z nich zbudujemy utwór na naszej playliście. Możemy stąd również otworzyć piano rolla, gdzie po lewej stronie widzimy klawiaturę pianina i tutaj również będziemy mogli układać dźwięki tak, by tworzyć akordy czy melodie. I czwarty jest mikser. W mikserze regulujemy głośności danych instrumentów, a także dodajemy efekty i zajmujemy się ogólnie obróbką dźwięku, częstotliwości. Po lewej stronie znajduje się wyszukiwarka i biblioteka dźwięków, których możemy używać. Więc znacie już taki ogólny pogląd na cały program. A teraz przejdźmy do tego Channel Racka. Jak widzicie, startowo domyślnie już są tutaj ustawione pewne dźwięki. Jeżeli zaznaczycie te elementy, klikając lewym przyciskiem myszy, możecie ułożyć sekwencję, w której będą grały właśnie te dźwięki. Zaznaczyłem tu parę elementów lewym przyciskiem myszy. Prawym możecie usuwać. I teraz w zależności od tego, jakie tempo projektu ustalicie, zależy to od tego, jak szybko będzie ta perkusja działać. Najpierw zaznaczcie pad, czyli to, co gra w Channel Racku. I teraz spacja bądź play. W taki sposób najprościej zbudować perkusję. Teraz pokażę Wam, jak znaleźć inne dźwięki. Po lewej stronie w bibliotece znajdźcie folder Packs. To folder, który domyślnie każdy z Was ma. Doszukajcie się Drums i tutaj, otwierając poszczególne foldery, macie bardzo dużo dźwięków do wyboru. Możecie klikać i odsłuchiwać, a gdy wybierzecie taki, który, którego potrzebujecie, przerzucacie go, przytrzymując do Channel Racka. I wtedy dodajecie kolejny i on będzie tak samo grał jak te pozostałe. Jeżeli przeciągając położycie dany dźwięk na poprzedni, wtedy go zamienicie na ten nowy.
Ale to nie jedyny sposób dodawania instrumentów. Tutaj bardzo ważny jest ten plusik. On otwiera Wam listę pluginów, które macie pobrane. Na początek polecam odnaleźć Wam tu plugin o nazwie Flex. Jest to bardzo prosty i przyjazny dla początkujących plugin, który ma mnóstwo dźwięków. Z lewej strony są kategorie, a tutaj są konkretne dźwięki. Więc wybierzmy sobie na przykład gitary i tutaj dany preset, czyli takie ustawienie konkretnego dźwięku. Możemy zamknąć sobie X M i tutaj właśnie dodaliśmy kolejny instrument do naszego projektu. Gdy teraz zaznaczymy sobie wcześniej wspomnianą ikonkę, wasza klawiatura zamieni się w klawiaturę pianina. Czyli jeżeli macie wybrany ten instrument z Flexa i możecie sobie go tutaj wybrać, zaznaczając w ten sposób, to możecie na waszej klawiaturze zagrać na tym instrumencie. Więc w taki sposób dodaliśmy gitarę. Teraz ponownie plusikiem dodajmy sobie F L Keys. Poszukajcie trochę i na pewno znajdziecie. To jest możliwie najprostszy syntezator pianina. Tutaj również możecie grać na swojej klawiaturze, pamiętajcie, żeby to było zaznaczone. Tutaj jeżeli zaznaczycie te dźwięki tak jak chcieliście w perkusji, zawsze będzie grana nuta C, a tego nie chcemy. Klikając tą ikonkę tutaj, możecie otworzyć dane głośności konkretnego dźwięku, a także możecie przejść do Note, czyli nuty. Jak widzicie, rzeczywiście gramy cały czas C. Jeżeli obniżę, to jak widzicie, te dźwięki są różne. To jest tylko takie delikatne uproszczenie, bo pełny zakres możliwości macie, gdy na dany instrument bądź dźwięk, ale przede wszystkim instrumenty, najedziemy prawym przyciskiem i klikniemy Piano Roll. To samo się dzieje, jeśli tutaj używamy tej ikonki u góry. Piano Roll pozwala nam wejść głębiej w instrument i tutaj możemy regulować długości tych dźwięków, a także ich ton, czyli wyżej, niżej. Wiadomo, że to na razie jest dość proste, tak żeby Wam pokazać, jak to ma działać, ale tutaj możemy bardziej zagłębić się do tych dźwięków. Jeszcze dwa słowa o funkcjach Channel Racka. Tutaj mamy po kolei takie pokrętła. To reguluje nam głośność dźwięku, a drugie reguluje nam, czy dźwięk jest po lewej czy po prawej stronie. A jak już możecie zauważyć, ta tutaj kropeczka odpowiada za to, czy dźwięk jest włączony, czy nie.
Tutaj ta liczba oznacza, do której ścieżki na mikserze przypisany jest instrument. Ale mikserem będziemy zajmować się potem. Więc wiecie już dużo i teraz tak. To, co tu mamy, to jest pattern pierwszy. Widzimy to, bo piszę u góry. Tu będziemy mieli listę patternów. Taki pattern możemy przełożyć na playlistę. I jak widzicie, możemy ustawić kilka razy i gdy przełączymy na song, puścimy już całą naszą playlistę. Więc tu mamy pattern pierwszy, więc teraz dodam tym tutaj plusikiem pattern drugi. Możecie kliknąć i zmienić mu kolor i nawet wpisać nazwę. Skupmy się na tej gitarze, którą tu dodaliśmy. Kliknę prawym przyciskiem Piano Roll i tutaj klikając lewym przyciskiem dodajecie dźwięki, możecie zmieniać ich długości. Ułożę tutaj prostą melodię. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie pracować na tylko tym, co teraz tworzycie, na konkretnie waszym patternie, zaznaczcie sobie pad, jak pattern. Z podstawowych funkcji, o których muszę wam powiedzieć, jeżeli przytrzymacie Control i lewym przyciskiem myszy, możecie zaznaczyć wtedy więcej niż jeden element. Po co? Żeby sobie poprzemieszczać, popróbować. Bądź jeżeli przytrzymacie Control i dacie strzałkę w dół bądź w górę, możecie manewrować tym i iść o oktawę w górę czy w dół. To będzie na pewno przydatna funkcja. Dodatkowo musicie wiedzieć, że na dole możecie regulować głośnością konkretnego dźwięku. Widzicie różnicę? No i oczywiście kontrol C, kontrol V. To sprawia, że kopiujemy i wklejamy ponownie to, co zaznaczyliśmy. Więc właśnie teraz stworzyliśmy drugi pattern, który możemy stąd przerzucić prosto na playlistę. Mając dwa, mogę Wam już wyjaśnić działanie, jak to wygląda. Przełączamy się na song. Jak widzicie, ta długa linia sczytuje po kolei wszystko, co widzi na swojej drodze, czyli najpierw będzie sama perkusja, a za chwilę będzie perkusja i również gitara. Oczywiście teraz możecie tym manewrować, mieszać i ustawiać dowolnie. Najpierw możemy dać gitarę, usunąć trochę perkusji. Wiadomo, to podstawowy bit, żeby Wam tylko pokazać, jak to wygląda. Ale z ciekawych funkcji chcę Wam powiedzieć coś, czego mi nikt nie powiedział, jak zaczynałem, czyli gdy na pattern jeden, czyli chodzi mi tutaj o zbiór naszej tej perkusji, klikniemy prawym przyciskiem, to jest tutaj trochę opcji, które mogą Was przerażać. Yy, polecam używać Rename and Color do zmieniania koloru, tak żeby sobie ładniej to wszystko poustawiać, żeby było to czytelne, ale chodzi mi teraz głównie o funkcję Split by Channel. To rozburzyło nam ten pattern, ale rozdzieliło na poszczególne ścieżki. Dzięki temu, gdy teraz usuniemy to, co było, mamy pełną kontrolę nad wszystkim, co było w tym patternie.
Ta funkcja również może się przydać. Zawsze możemy dodać tutaj nowy pattern, nazwać go na przykład bass. Przejdziemy do Channel Racka, dodajemy nowy instrument. Pamiętajcie, że najlepiej na start korzystać z Flexa. Mamy tu też basowe gitary, więc tak prezentuje się nasz beat rozszerzony o bas. Ale teraz przejdziemy jeszcze do miksera, czyli obiecanej części. Czym jest ten mikser? Tutaj regulujemy głośności dźwięków i nakładamy efekty. Na przykład na potrzeby tego dodam jeszcze jeden pattern. Ok, stworzyłem proste akordy na tym pianinie, żeby teraz Wam pokazać, jak to działa. W Channel Racku wybieramy sobie odpowiednią ścieżkę, do której chcemy przypisać ten instrument do miksera, czyli na przykład ścieżka trzecia. Tutaj po prawej stronie jest dziesięć slotów na efekty, czy po prostu pluginy, którymi będziemy operować na tym dźwięku. Jak widzicie, gdy odpalam te akordy, tutaj podnosi nam się wskaźnik, który informuje nas o głośności. Z podstawowych funkcji tym suwakiem regulujemy głośniej lub ciszej. Tutaj możemy przekręcić, czy dźwięk ma być po lewej czy prawej stronie. Jak widzicie, głośność wskazuje się na, na trzeciej ścieżce, czyli tam, gdzie przypisaliśmy F L Keys, ale również na masterze, czyli zbiorze wszystkiego. Master, czyli tutaj mamy cały utwór. Dobra, więc na tą trzecią ścieżkę w slocie pierwszym wybieramy Fruity Parametric E Q dwa. To jest tak zwany equalizer. On wyświetla nam częstotliwości od najniższych do najwyższych danego dźwięku. Gdy teraz kliknę spację i odpalę nasze akordy, widzę cały przekrój, wszystkie pasma częstotliwości. Tutaj są niższe, tutaj są wyższe. Na dole macie podpisane dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, aż do dziesięciu tysięcy częstotliwości. Jest też siedem elementów, którymi możecie regulować. Czyli na przykład podnosić bądź obniżać niskie tony. To takie podstawowe narzędzie do obróbki dźwięku. Myślę, że słyszycie różnicę. Z popularnych efektów warto też zapoznać się z reverbem, czyli pogłosem. Tutaj suwakiem wet dodajecie tak jakby nie echa, ale przestrzeni do dźwięku. Najlepiej będzie to słychać na pojedynczych dźwiękach bez reverba, a teraz z. Ten dźwięk jest dużo bardziej szeroki i przestrzenny. Możecie się pobawić, poszukać fajnych efektów, ale tutaj nie będę Wam o wszystkim opowiadać, żeby Was nie przytłoczyć.
Więc gdy wrócimy do tej naszej całej playlisty, tak wygląda nasz początkowy bit. To, co tutaj stworzyłem, nie jest do końca tym, co chcemy osiągnąć, ale opowiedziałem Wam na tyle, że macie już możliwości, żeby samemu pokombinować i pobawić się w tym programie. Na wszelkie pytania chętnie odpowiem w komentarzu, więc zachęcam do dyskusji. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, koniecznie zostawcie łapkę w górę i suba, będzie mi bardzo miło. Dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć!